Cześć, cześć, strony Wielki, już przywitam was w ten niedzielny, jak u mnie, deszczowy dzień. W kolejnym odcinku Ancestors Legacy kampania Mieszka Pierwszego. Znaczy jakiego Mieszka Pierwszego? Też już tęsknię za tą przygodą. Niestety, to jest Bolesław Suchy, czyli Chrobry, innymi słowy. I dzisiaj zaczniemy przerażające naje-, przerażający najemnicy. Czemu jest to Ruryk? Coś się zbagowało? Nie zgin. Ta, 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 ta. Hmm. Coś czuję, że to będzie o wikingach, jaki służyli Rurykowiczom, ale to się przekonamy już teraz w oczywistej naszej przygodzie. Mam nadzieję, że już za chwilę kończymy tą serię, bo już ona długo trwa, sześć odcinków, a przypominam, że kampania Mieszka Pierwszego trwała troszkę dłużej, niestety. No bo tak wyszło. No to zaczynamy już najprzerażających najemników.
At that time, my father was known for losing his temper. I guess this rumor reached Yaroslav too late. He never suspected such mockery would drive my father to personally cross the river and cut out the tongues of his hecklers. Soon the river turned red, and Yaroslav tucked his tail and ran like a coward back to Kiev. We pursued him, leaving no gord or settlement in our wake. Not until Yaroslav put forward his most fearsome mercenaries, the Varangians, were we driven to a halt.
Waregów, wikingów.
My father knew that even with all the forces we had, we could only defeat Yaroslav's mercenaries through surprise and stealth. I was sent to the most narrow neck of the Dnieper River to stop the arriving Varangians and their Drakkar ships from reaching Kiev.
Czyli prawdopodobnie będziemy musieli powstrzymać wikingów od tego. No cóż, lecimy.
Ready for slaughter!
O!
We're in position. The Varangians should be here soon.
Ciekawe zaczęcie.
Go to it. Let's build some catapults.
Dobra, co katapulty, czyli mogłem zrobić katapulty, tak? Okej. Co zrobić? Zająć to, tak? A, czy to jest zadanie. No dobrze.
It's my time! Move now!
Ale żołnierze ja mam malutko. To będzie ciężka gra. Meszko. Będziesz naszym bohaterem? Mam nadzieję.
Warren, we've got to move! The enemy is upon us!
Nie? To nie są jeszcze wikingowie. W sumie dobrze. Co ja mogę zrobić? Koszary na pewno, bo bez koszarów to ani rusz. A jeszcze wspomniałem, czekaj, czekaj, ale gdzie, ale chwila, moment. Nie wspomniałem ważnej rzeczy. Zostawić łapkę w górę i subskrypcję na mój kanał i pozwolić mi się rozwijać. Prawda? No prawda, widzisz, Słowianie oczywiście od razu reagują na mnie. Koszary git. Teraz trzeba jeszcze trochę tego, trzeba będzie to zająć, nie powiem. Jak zagotuję jakąś jednostkę, to nie będzie grzechu, bo będzie git.
Okej, to będzie ciężko, szczerze, nawet szczerze, mam nadzieję, że będą dwa odcinki z tej misji, bo ta misja jest no ciężka. Słyszałem tak przynajmniej. Mam znajomego, który też gra w tą grę. No, tu jest ich baza, rozumiem. Yy, no widzę mur jakiś mają. Osady. Bez żarcia, to ma jedynie żarcie. A żarcie tu widzę. O! Proszę. Zaatakowali. Ja im kuźwa dam. Proszę, już ich tu zabić. Pięknie. Okej, teraz może to jeszcze nie będziemy budować. Ale za to jedną jednostkę tarczowników szmatą. Stare dobre czasy. Dobra, dobra, git. Majonez pobić ich już pobili. Palić. Tutaj się trenują nowi. Pyk, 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 pyk. To trzeba będzie zrobić strzelnicę, bo strzelnica też jest dość ważna. Chyba, chyba tutaj będzie trzeba po prostu czekać. Naprawdę na dobre rozwinięcie osady, bo bez rozwinięcia osady to szczerze nic nie wskuram. No, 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 jeszcze teraz karabinek za chwilę się odpali. Będę miał przesrane. I co wtedy? Mogę powiedzieć papa. No już, zająć. Dobrze. Brawo. Oni tam będą nas tu atakować. To jest pewne. O, papa. Ile tutaj dobra. Tak, tak, tak. Ile tu dobra. Ty żorciu, tu pancerz. Dobre. To nie będzie tak źle może. Drewno, drewno ważne. Żeby budować wieżę. Wieże się bardzo przydadzą. Tutaj wszystkie dobra przynieść, tu też. Uzbroić tą osadę. Aha, bo ty nie możesz. Dobra, to idź tam. A to będziesz ich ubezpieczać. Turururururururu. Czy tam jeszcze idą? Max zbroja wiem, ale to ma ich ubezpieczać. A widzicie, ubezpieczenie się chyba przydało, bo już ktoś tutaj idzie. Spierniczamy! Do osady, do osady! Dobra. Tu mam dwie wieżyczki, widzę. Może się przydadzą. Mam nadzieję, że się przydadzą. Jaki mają zasięg? Mogę to zobaczyć? Nie mogę. Szkoda. Mieszko musi być tu na przodzie.
Mhm, nie atakują jednak, a jakieś tam jednostki widziałem. Tu trzeba będzie strzelnicę też zrobić. Okej. Trzeba zrobić. Trzeba tu jeszcze coś nabudować. Nie, trzeba trochę pooszczędzać. Teraz będą atakować, jak nic. Trzeba trochę się rozbudować, niestety. To może być trochę nudniejszy odcinek, ale cóż. To nie będzie sama ustawka, tylko to już będzie gruba ryba. A to są porzucane dobra po mapie. Dużo tu ich było, gdzieś są jeszcze. Czy nie? Mm, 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 o! A to już było zabrane. Mm. To też osada wroga prawdopodobnie, bądźmy realistami. Kurde, rozkazaj mi się przez przodek u, u, wycofać. Okej. Okej. O, wieża. Dobra, mam wszystkie wieże chyba u siebie. Rozbuduj tą jednostkę. No. Potem trzeba będzie porobić strzelnicę, różne technologie i bla bla bla. I takie różne inne rzeczy. I tutaj teraz maksymalny pancerz i mamy dwie najmocniejsze jednostki. Prawda? No, oczywiście, prawda? Mesko kryje się pod drzewem w cieniu. Też bym się krył w cieniu. <laughs> Domki jeszcze nie będę pobudował, bo tu potrzeba kuźnia. To na pewno, bo musimy zniszczyć balisty, balisady za pomocą katapulty. No właśnie. A to oznacza, że potrzebujemy kuźni i to oznacza, że rozwinięcia państewka. Niedobrze. Trzeba trochę ulepszyć. Mówiłem, że mnie będą atakować szmuje. Mieszko się chyba poradzi, co? Patrzmy, jak Mieszko wali solówy, bo raczej sobie poradzi. Patrz, tu, tu tarczą i zoom. Ślicznie, może jakąś miniaturkę to się uda zrobić ładną. Nie, to jeszcze nie ma to. O, pięknie ich kroi, krój ich Mieszko. O, mówią po polsku. Dobra. No, może będzie git, git. Okej. Yy, ten. Co teraz? Jeszcze jedno. To będzie konkretnie już pojedynek. Ziu. Bij się z nimi, Mieszko, bij. Bo i tak trzeba czekać na minerały. Proszę, pięknie. U, jakiś bug był. Wystarczy, zarąbał mu skopa, ten tarczownik bił. Opa, jeszcze więcej, proszę, Mieszko jest cierpliwy. On was porobi, proszę. Porób ich tam, pięknie, krojnięcie i grzmot tarczą, bierze na dobitkę, a ci chłopi patrzą, jak ich książę się za nich bije. Jak normalnie tak kochają rząd jak dzisiaj w Polsce. <laughs> Nieśmieszne.
Okej, pięknie, Mieszko, porobiłeś ich. No. Tak to można grać. Coś jeszcze, możemy coś tam? Technologię rozwinąć, czy czekać na coś? Chyba rozwijmy już technologię. Mogę coś pobudować? Mogę. Dwa domki zbuduję. Bo i tak chyba potrzebujemy jakiejś armii. Okej. Mieszko tutaj będzie nas bronić. Prawda, Mieszko? No. Jednostki trzeba trzymać w pogotowiu. Jak coś, to jeszcze pójdziemy zająć tą osadę. Tylko chyba sobie trochę więcej żołnierzy trzeba będzie narobić. O! dwadzieścia. Czy mogę jeszcze jedną? No proszę, Mieszko nie będzie miał wakacji. Więc co z tego, że ma wakacje w Ukra- lato ma na Ukrainie. Pięknie. Grzmot. Bij się, bij się, Mesko. Kur, przebili go dzidą. Oho. A tam, zostają ją z pleców, to jest git. Ta, przywalił mu i od tego umarł? Nie no, przywalił mu jeszcze mieczykiem. O! Plecy ma! Nie wiem, czy se da radę. Chyba da. Dużo tutaj ma. Pięknie, ło. Tutaj może też będzie nieładna miniaturka. Popatrzmy tutaj, jak się Mieszko bije. Może będzie kiedy jaka ładna miniaturka. No nie wiem, czy se Mieszko da radę, jest dużo. Poczekajmy chwilę, nie dajmy Mieszkowi czas. Tam Mieszku, Mieszkowi, nie wiem jak się odmienia to imię. Przynajmniej, bo nie znam nikogo z takim imieniem. To na razie kosi ich mieczem, kroi ich, walnął mu tarczą z backhanda. Ten mu kroi ramień. Ten tutaj się bije strzałą, ten tu znowu rąbnął. I dobije? Nie dobije. O, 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 no dawaj, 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 dawaj. Jak coś ładnego bym poprosił. Okej, pięknie. Rzeźniku, za pięć dych jak ojciec. Dobra, co my tu mamy jeszcze dobudować? Bo trzeba dobudować. Mm, nie. Trzeba szczelnicę, bo się to bardzo przyda. Może mniej, może... O! Starczyło. Gitara. Mieszko tutaj będzie naszym bohaterem. Może będzie to jakiś tam... Prawda, Mieszko? Mieszko we krwi w morderze. Kurde mol. To będzie długa misja. Mam strzelnicę. Naprawdę? Potrzebuję więcej na, na mniej niż na ludzi starczą, a więcej na łuczników? To z czego oni mają te łuki? Prawda? O matko, Mieszko. Jeszcze? O nie, tak się nie bawię. Cofka. Cofka do tego. I Achtung!
U, dostał dzidą, hapsnął go ktoś dzidą. Bij! Mieszko, dasz radę! Co z tego, że jesteś otoczony? Ale ty masz za to pomagierów tutaj. Klep ich, klep pięknie. Tutaj, o, git. W prawo, lewo, za tobą! <laughs> Kurwa. O nie, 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 tu trzeba wsparcia. Ratować księcia z bajki. Drugiego króla Polski, bo będzie królem drugim. Wykastrowanym przez Czechów, ale może macie w pierwszym odcinku z serii tym link do historii jego, tak więc zapraszam serdecznie na taki ciekawy kanał. Może go ktoś zna. Jeżeli to zna, to łapka w górę i komentarz, że znam. Tutaj pięknie skopa w mordę. O, wyszło. Myślałem, że to już nie przejdzie. Uuu. Muzyka nam już się zrobiła nastrojowa, dobrze. O. Myślałem, że Mieszko polegnie. Tutaj ich rozkroją już na kawałki, niestety. Rusków. Ukraińców bardziej. Okej. Kurde, trzynasta minuta nagrania. <laughs> Dużo się nawet działo. Okej. Łuczników trzeba. O Boże. Czekaj, już zrobiłem. No. Teraz. Hmm. Teraz myślę, że trzeba będzie zaatakować drugą wioskę. Żeby trochę przyspieszyć tempo. Albo zrobić miejsce czci. Nie wiem dlaczego. Ja się pytam. Przyjęli chrzest już na troch, już troszkę temu, bo już rządzi trzecie pokolenie. Żyje trzecie pokolenie. I Jezu. Ale ja mam rozpiździel. Tacy są nieufni. Najwyraźniej Słowianie zwykli mieli w dupie kompletnie chrześcijaństwo. Dobra, taki deal, że ta jednostka się cofa, bo tak zrobimy to miejsce czci, to możemy robić takie coś, co zmniejsza koszt utrzymania. A wy tu czego? Nie dacie Mieszkowi odsapnąć. Nie dacie. Po prostu nie dacie. No nic Mieszku nie poradzę. Wojna się żywi się sama. Porobi ich pięknie tutaj krojną. Jeszcze, jeszcze. Dasz radę. Błagam. Zrób coś. Pięknie go skosił. Może będą jakaś dobra miniaturka. Oj, oj, oj. Dostał taką szarżę. Za chwilę będzie potrzebował pomocy. I chyba teraz właśnie ją potrzebuje. Jezu! Ile tego tu jest? Nie, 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 nie. To trzeba asekuracji jakiejś. Prawda, Mieszko? Tam już idą, je, idą koledzy.
Dobra, że łucznicy ci pomagają, tak to byłoby grubo. O, akurat przemienili się, zaatakują tutaj. Dawaj! Dawaj! Chruj! Free! Free! O! Ła! Jo! Zi! Dan! Bi! Pięknie! Ja może nie zdążyłem. Okej. Tu wam wygracie, jak coś to wam pomoże, bo jak coś to przecież jesteście żołnierzami z mieczami, tak więc nie ma się chyba czego bać. Dobra, tutaj robimy jeszcze jedną jednostkę i to i łucznicy pójdą się bić o następną osadę. No dajcie radę, wierzę w was. <sighs> Coś tu chyba mam pomysł. Hmm. Może tutaj dość duże straty są. Nie powiem. To może zrobię taki myk. Rozwinę tutaj jeszcze jedną wieżyczkę. To mi da troszkę więcej obrony i będę zrobił tak, że oni będą atakować moją osadę, a nie, że ja będę musiał jakoś się przed nimi bronić. Okej. Tu będzie Mieszko na pierwszy ogień. Normalnie on, on w tym odcinku naprawdę zasłynął, on naprawdę kozaczy. Dobra, rozwinęło się, to robimy myk. I idziemy. Alright. Poleczmy się, zobaczymy, czy mój koncept zadziałał. Oho, coś tu jest. Eee, pobici, nie wiem od czego, ja ich nie pobiłem, serio. Nie ma cheatów w tej grze, chyba. Bo ta dużo wytwórni ubezpiecza swe gry. Czekaj. Ubezpieczyć ich. Nie chodzi mi o O C, bo tu nie ma aut w tym wieku, ale ubezpieczyć. Dobra. Jest git chyba. Teraz wyszczacie w to i zajmujecie tą osadę. A tam, co to jest? Nawet jedną jednostką, nawet dwoma jednostkami bym to zrobił, ale trzy to już bogato, prawda? A tutaj jest git. Zrobimy teraz może kuźnię, a nie, muszę technologię, muszę technologię porozwijać. A to kuchnię i tak trzeba. Co mam pierwsze rozwijać? O! Eee, rozwinięci! Czekaj, jak mówiłem. Cofka, cofka, cofka. O, pięknie. Teraz możesz się bić. No. Pięknie. I to od boku. Jeżeli da radę. A nie, w sumie. Eee, tak, trzeba, trzeba od boku. Dobra. To szczerze, też będą atakować, więc tylko ubezpieczamy na O C. Dobra, czekaj, gdzie to się mieści? To i to. Git.
Mieszko, ty musisz się, ty jesteś przodownikiem tutaj, ty musisz się lać. Achtung! Pięknie, bić, bić. Chyba dadzą radę. Są może dobrze rozwinięte. Jeszcze wszystko, jeszcze jedno mnie nie stać. Kurde. Dawaj. Pięknie. Dobra, uuu. To nie było tak dobrze, jak myślałem, ale też git. Trzeba ich tutaj, mam pomysł, trzeba ich tutaj bardziej ubezpieczyć. Jeszcze jedną jednostkę to robimy. Czekaj. Będę mógł wtedy... O! Jeszcze tych tutaj podleczyć. Chyba se dalej dadzą radę i będziemy ich tu z pleców ostrzeliwać. Aha! To już nie będziemy mieli tak cwano. A widzę, tutaj się, też się damy wam defensywę. Okej, tutaj się rozwinęło O C, czy jest ubezpieczona ta jednostka, tak jakby. Tu mamy żelazo. Idź po żelazu, jak w Minecrafcie. Dobra, Mieszko tutaj biedny, taki waleczny dzisiaj był. To wszystko jego zasługa. Ile tu padło. Za jego przodownictwem. Okej. Jak zrobię jeszcze trochę na przykład tego dziadostwa. Ile mogę? Cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kurde, jednego brakuje. I tak raczej trzeba będzie dużą jedną armię niestety na to, bo to nie jest łatwe. Ale chyba nie będę musiał zajmować tych wszystkich osób, bo to chyba nie będzie mi konieczne. Bo mam już tutaj z dwóch stron, mogę ich wziąć. Okej. To cóż. Niedługo trzeba będzie zakończyć odcinek. I naprawdę tutaj Mieszko Kozaczów coś tu będzie związany, chyba tytuł tego odcinka, bo on naprawdę robił cuda. Nie powie, że nie. No nic. Mieszko, Kozaku. Nadszedł czas się żegnać. No to żegnam się z wami ja, Wielki Mistrz Polewa oraz nasz księciu z bajki. Cześć i czołem. Oraz was zapraszam pojutrze na kolejny odcinek.